Każdy kolejny dzień z władzą pisowską to kolejny etap niszczącego Polskę konfliktu. Ziobro walczy dziś na noże z Morawieckim o schedę po słabnącym z dnia na dzień Kaczyńskim. Efekt tego jest taki, że zablokowane zostały środki, miliardy euro dla Polski na Krajowy Plan Odbudowy. PiS walczy na noże z Brukselą i z Berlinem. Efektem jest to, że staliśmy się dzisiaj państwem osamotnionym i pośmiewiskiem Europy. Trybunał Przyłębskiej, kiedyś instytucja badająca zgodność ustaw z konstytucją, dziś jest jedynie polem wewnętrznej wojny o wyrzucenie Julii Przyłębskiej, dlatego że ulubienica Kaczyńskiego zakończyła swoją kadencję 20 grudnia, ale nie chce tego uznać. I tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy powinno nas to pocieszać, ale w Ameryce nie jest o wiele lepiej. W tym tygodniu Izba Reprezentantów, czyli izba niższa amerykańskiego Kongresu, została totalnie sparaliżowana. Dlaczego? Dlatego, że republikanie kłócą się z republikanami o to, kto powinien zostać marszałkiem Izby. Powtórzę, republikanie kłócą się z republikanami. Czy brzmi to trochę podobnie do wojenek Ziobry z Morawieckim? Ależ oczywiście, nie ma przypadku. To jest taka sama mentalność. Dokładnie 2 lata temu w Waszyngtonie doszło do regularnej próby zamachu stanu, do ataku zwolenników Trumpa na Kapitol. Wówczas amerykańska demokracja sobie poradziła, rząd przetrwał. Teraz też Ameryka sobie poradzi. Rząd przetrwa, kongres zacznie funkcjonować. Czy my sobie poradzimy? To zależy od wyniku tegorocznych wyborów. Jeżeli chcemy zakończenia rządów, aferzystów, błaznów, amatorów, musimy wszyscy zbiorowo iść do wyborów i zbiorowo dać im wszystkim czerwoną kartkę. To jest rok ogromnej próby dla nas, polityków i dla społeczeństwa. Musimy dać radę.